Dobry wieczór, kochani. Kolejny spacerek. Także codziennie chodzę. Dzisiaj będzie chyba gdzieś z pół godziny, może troszkę dłużej. Ale powiem Wam szczerze, pada trochę deszczyk. Ale mówię, idę, bo tak się obżarłam, <laughs> że mówię, muszę iść na spacer, koniecznie. No, spalić te kalorie, no, po jedzonku. Także trzeba się trochę przejść. Jak to się mówi, będzie wtedy lżej, a nie siedzieć na przykład na kanapie. No i się wylegiwać, tylko trzeba ruszyć dupsko i iść na spacer. I to jest na pewno lepsze niż leżenie na łóżku po jedzeniu. Bo jak rozchodzicie, to po prostu będzie dużo lepiej. Będzie wszystko dobrze funkcjonowało w żołądku. No. Także kochani, ja bym chciała Wam życzyć dużo zdróweczka na te święta, ale jak i na całe, no, końcówkę roku, bo w sumie nam parę dni zostało. No, 7 chyba w sumie, jak dobrze liczę. No, także chciałabym Wam życzyć i na te święta, i na końcówkę roku dużo zdróweczka, szczęścia, radości, dbajcie o siebie i spędźcie po prostu ten czas w gronie najbliższych, a jeśli nie możecie, to po prostu bądźcie ze swoimi bliskimi sercem, tak jak ja jestem. No, także wszystkiego dobrego, kochani, i miłego, miłego wieczorku i spędźcie, tak jak mówiłam, w gronie najbliższym. I dbajcie o siebie nawzajem, bo to jest mega ważne. Także trzymajcie się i jeszcze raz wesołych świąt. Pa, pa!